Rurytania Ziemowita Szczerka, czyli podróże po Europie B.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Ziemowit Szczerek i witam w kolejnym odcinku audycji pod tytułem Rurytania. A dzisiaj opowiem o bardzo ciekawym projekcie, który miał zapewnić naszym e, <laughs> zamkniętym pomiędzy różnymi krajami i nieposiadającym dostępu do morza sąsiadom, czyli Czechom, a konkretnie wtedy jeszcze Czechosłowakom, bo mówię o Czechosłowacji, dostępu do rzeczonego morza właśnie, bo Czesi zawsze projektowali sobie dostęp do morza. Zawsze o tym morzu marzyli historycznie, mieli do niego bardzo wątpliwy dostęp przez jakiś czas, można tak powiedzieć, ale na wielu mapach, które można znaleźć w czeskim internecie, widać, że na tym im zależy i na tym jakoś tak historycznie jest taka rzecz, którą, <laughs> która zawsze bolała ich, że nie mają. W związku z tym w czasach Czechosłowacji, z czasów socjalizmu, wymyślili na to remedium. To remedium miało nazwę. Nazywało się Adriaport. Był to projektowany przez Czechosłowację sztuczny półwysep na Morzu Adriatyckim u wybrzeży Słowenii, ówczesnej Jugosławii, kraju, który wtedy, wtedy należał do Jugosławii, niedaleko włoskiego portu Triest. No, było to właściwie jakoś historycznie nawet związane, dlatego że zarówno Czechy, jak i Triest, jak i zresztą słoweńskie wybrzeże należały swego czasu do Austro-Węgier, zresztą jak i nasz Kraków i nasza część Małopolski, i nie tylko. Więc powiedzmy, że wszystko odbywało się w ramach pewnego starego ustawienia, które zresztą nadal w pewnym sensie istnieje. Wystarczy pojeździć po krajach dawnego Imperium Habsburskiego i wyjechać poza jej granice, żeby zobaczyć, że te kraje o wiele więcej łączy niż dzieli. Właściwie tak naprawdę mówiąc w takich państwach jak Czechy, Słowacja, Węgry czy Północna Serbia, bo aktualnie właśnie z Serbii do państwa nadaje, czy Południowa Polska, te miejsca według mnie są bardziej, a przynajmniej w równym stopniu posthabsburskie, jak postsocjalistyczne, dlatego że habsburskich śladów widać tutaj więcej, tak mi się wydaje, niż socjalistycznych. No, w każdym razie to, co miało być pomiędzy Czechosłowacją a wtedy jeszcze Jugosławią, czyli właściwie między dwoma państwami, które już nie istnieją, Miało się nazywać Adriaport i miało być ulokowane u wybrzeży. U wybrzeży Morza Adriatyckiego. No tutaj też jakby odezwała się stara jakby <laughs> habsburska tradycja, dlatego że no, zarówno w Krakowie, jak i w Pradze, jak i w innych miastach um, Habsburskiego Imperium, kiedy, mówili o, kiedy, kiedy mówiono o tym, że jedzie się nad morze, nie myślało się bynajmniej o zimnym i obcym właściwie Bałtyku, bo należącym gdzieś tam do jakichś, no przede wszystkim do Niemiec z naszej perspektywy. No a po drugie, no cóż, no o wiele piękniejsze i o wiele bardziej efektowne jest wybrzeże dalmatyńskie, czy właśnie, czy, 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 czy istryjskie Adriatyku właśnie. Ale wróćmy do Adriaportu. To był pomysł, który się zrodził w głowie profesora Karela Żlabka. Był to czechosłowacki profesor, który pracował nad tym projektem Adriaportu, o którym zaraz powiem więcej, od zakończenia drugiej wojny światowej. I przedstawił w sześćdziesiątym siódmym ten projekt i najpierw w Stanach Zjednoczonych, gdzie uznano go za całkiem możliwy do wykonania, a w, następnie oficjalnie zaproponował go w Czechosłowacji, gdzie zaczęto poddawać go fachowej ocenie naukowej. I projekt ten, <laughs> uwaga, miał polegać na tym, że Czechosłowacy, aby uzyskać ten dostęp do morza, planowali kupić przede wszystkim fragment słowiańskiego i jugosłowiańskiego wtedy wybrzeża, doprowadzić tam linię kolejową, ale biorąc pod uwagę zaszłości, prawda, geopolityczne ówczesne, czyli to na przykład, że taka linia kolejowa miała, musiałaby przebiegać pod terytorium krajów, które, no cóż, no nie należały bynajmniej do R W P G i były, zależały poza żelazną kurtyną ówczesną, czyli na przykład, czyli na przykład Austrii. Duża część tej linii miała przebiegać w tunelach, właściwie pod całą Austrią miał zostać wykopany tunel. Nie pod całą, ale pod <laughs> bardzo długą, bardzo dużą częścią Austrii. Nazwa projektu oficjalna brzmiała Czechosłowacka Republika Socjalistyczna, Tunel Adriatycki. Miała ona zaczynać się w czeskich Budziejowicach, potem przez Linz w Austrii, aż właśnie do słoweńskiego wybrzeża Adriatyku. czterysta dziesięć kilometrów długości tej trasy, aż trzysta pięćdziesiąt miało, prawie trzysta pięćdziesiąt miało przebiegać w tunelach. A materiał wykopany podczas budowy tego tunelu miał zostać wykorzystany do budowy sztucznej wyspy na Adriatyku i właśnie wyspa ta miała również posiadać port, więc Czechosłowacja miała mieć nie tylko kawałek wybrzeża, do którego <laughs> miała się dostawać tunelem, pod kopem, pod Alpami, pod, pod Austrią, ale też miała mieć swoją wyspę. Sztuczną, nie sztuczną, no ale jednak <laughs> zawsze wyspę.
I to cóż, no na Morzach Południowych, więc no, zresztą projekt ten tak naprawdę był częścią takiego projektu, który tak czy owak miał łączyć um, Czechosłowację z krajami słowiańskimi południowymi, bo już po pierwszej wojnie światowej delegacje czechosłowackie poddawały projekt, który takiego korytarza czechosłowackiego, który miałby łączyć przez Burgenland Czechosłowację z powstającą właśnie wtedy Jugosławią. Burgenland to jest bardzo ciekawe miejsce, dlatego że mówi się ogólnie, że pomiędzy Słowianami zachodnimi, czyli jakby nami, a, czyli Polakami, Słowakami, Czechami, no, Łużyczanami jeszcze, a Słowianami południowymi, czyli narodami, które tworzyły dawną Jugosławię i jeszcze do tego Bułgarami, nie istnieje, nie ma korytarza, jakby, że jesteśmy od nich odcięci. Jest to trochę prawda oczywiście, bo z jednej strony jesteśmy odcięci Rumunią, Węgrami i Austrią, ale Burgenland właśnie, taki bardzo, taki bardzo interesujący region, który leży pomiędzy Austrią i Węgrami, który zresztą należał do Węgier jeszcze przed pierwszą wojną światową i jakby jest częścią tych tak zwanych Wielkich Węgier, których to mapę Węgrzy sobie bardzo lubią naklejać na zderzakach, czy jakby używać jako podstawek pod myszki, czy na przykład jako deski do krojenia mięsa. Należał, więc należał właśnie do tych Wielkich Węgier i tam mieszkają i do tej pory mieszkają Chorwaci. I ci Chorwaci mieszkają na tej długości, która jakby zaczyna się od Chorwacji, przez całe pogranicze węgiersko-austriackie, bardziej po stronie austriackiej, aż po Słowację i do tego stopnia, że pod Bratysławą są chorwackie wsie, które nadal mają swoje chorwackie nazwy i które są zamieszkane przez Chorwatów w dużym stopniu. Więc tak naprawdę ten pomysł tego tunelu do w Adriatyku właściwie był podyktowany już taką no, trwającą już o wiele dłużej chęcią Czechosłowaków, Czechów, Słowaków do tego, żeby jakoś się do tego, do tej Jugosławii, do tych, do tych, do tych narodów południowosłowiańskich yy, zbliżyć. Więc, no cóż, na projekt korytarza burgenlandzkiego, który właśnie łączyłby Czechosłowację z Jugosławią, czyli jakby tą zachodosłowianie, zachodoslawię, tak można nazwać państwo <laughs> czechosłowackie w pewnym sensie, a szczególnie gdyby Polska jeszcze do tego dołączyła. Zresztą były tak naprawdę projekty połączenia Polski z Czechosłowacją, ale o nich powiemy zupełnie innym razem, to wtedy to faktycznie byłaby Zachodosławia, a jeżeli jeszcze by do tego włączyć Łużyczan, to już byłaby taka poważna Zachodosławia. Zresztą warto tutaj też powiedzieć, że jednym z, i właściwie jedynym chyba krajem, który poparł tak na poważnie dążenia Łużyczan do niepodległości, byli właśnie Jugosławianie, była właśnie administracja Tita.
Broza, Josipa Broz Tito, przywódcy Jugosławii w czasach, w czasach socjalistycznych. No a ten socjalizm jugosławiański był taki bardzo specyficzny, bo mocno odbiegał od tego standardowego, który narzucała całej reszcie krajów wschodniej Europy, znaczy wschodniej Europy Rosja, Związek Radziecki, a z którym właściwie tak naprawdę Jugosławia była, była skłócona. Zresztą to jest też bardzo ciekawe, że mówi się oczywiście, że w Jugosławii istniał obóz dla więźniów politycznych na Golim Otoku, na takiej wyspie bardzo gorącej i pustej, kamienistej na Morzu Adriatyckim. Tylko że, ciekawostka, w tym obozie pracy, w tym, w tym, w tym, w tym obozie dla więźniów politycznych siedzieli właśnie komuniści, staliniści, ci komuniści, którzy byli zwolennikami sojuszu Jugosławii ze Związkiem Radzieckim. No więc tak, więc projekt tego Adriaportu był przedstawiony w latach siedemdziesiątych przez właśnie Karola Żlabka oficjalnym władzom Czechosłowacji. Został poddany analizie naukowej, techniczno-ekonomicznej i został hmm, uznany za realistyczny. Koszt budowy oszacowano na trzysta miliardów ówczesnych koron czechosłowackich. Prowadził ten projekt instytucja, która się nazywa Pragoprojekt, to była instytucja całkiem poważna, która prowadziła bardzo wiele projektów w Czechosłowacji. I uznano, że tunel ten przy, powinien przynosić zysk operacyjny w wysokości ponad, no tutaj trudno to przeliczyć na dzisiejsze pieniądze, ale był to naprawdę znaczący zysk, który właściwie miałby tak naprawdę po jakimś czasie pokryć koszty projektu. Zresztą próbował też negocjować ze stroną austriacką poparcie dla tego projektu, co no, przebiegało jak przebiegało. Więc przypomnijmy, projekt przewidywał, że Czechosłowacja kupi od Jugosławii część wybrzeża Adriatyku. W projekcie nie podjęto kwestii takiej, na przykład jak powinna wyglądać taka umowa za, z Austrią, która <laughs> musiałaby udzielić jakiegoś prawa do jakby udzielenia swoich um, powierzchni podziemnej do, czy nawet być może sprzedać, czy wydzierżawić. No tutaj właśnie nie było tego, nie było to um, powiedziane. Nie było też powiedziane, z jakich źródeł powinny być finansowany ten projekt, no bo niby zakładalibyśmy w ten, że, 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 że jest to projekt czechosłowacki, no ale podejrzewam, że można byłoby do tego na przykład, nie wiem, namówić inne kraje ówczesnego R W P G. Było to trasa dość daleka, bo z Budziejowic czeskich, prawda, jest no, kawałek do wybrzeża Adriatyckiego. Jeszcze w dodatku projekt, tunel ten miał przebiegać prosto, ale miał w pewnym momencie skręcać w lewo, żeby ominąć Włochy, które wtedy też były państwem no, zachodnim, mimo że często rządzili tam socjaliści. Zresztą taka ciekawostka, w San Marino w ogóle rządzili Socjaliści San Marino to enklawa leżąca na terenie Włoch. No ale jednak wiadomo, ten socjalizm zachodni był zupełnie innym socjalizmem niż ten narzucony przez Związek Radziecki, czy nawet ten jugosłowiański titowski. Więc alternatywny projekt był taki, że mm, trasa przebiegałaby z Brzecławia, czyli jakby każdy, kto jedzie, kto jeździ nawet teraz z Polski do, do Chorwacji na przykład na wakacje, to często przejeżdża przez Brzecław, to jest, taka, to jest takie miasteczko na granicy z Austrią, czeskie. No i wtedy ten, długość tego tunelu zmniejszyłaby się o połowę. No ale wtedy, tutaj właśnie pojawią się kwestie ekonomiczne, nie opłacałby się wtedy tra- transport towarów do Niemiec zachodnich, a to też brano, brano pod uwagę, dlatego że z Budziejowic byłoby tam bliżej, a z, a z, z Wrocławia już dalej. No to były takie już niuanse, które tak naprawdę e, chyba nie miały już za bardzo wtedy wpływu na mm, realizację projektu, bo były już one takie jakby <laughs> brane pod uwagę w tej takiej desperackiej fazie, kiedy już o ten, o ten projekt walczono, bo mimo że on się wydawał możliwy do realizacji i że nawet teoretycznie przynajmniej obliczono, że ta realizacja miałaby przynieść zyski, no to jednak jego rozmach, jeszcze jak na, jak na tamte czasy, sprawiał, że no, decydenci koniec końców nie mieli specjalnej ochoty podejmować tak wielkiego przedsięwzięcia, wyzwania, ryzyka, z którego być może kiedyś no, mieliby być rozliczeni i wtedy uznano by, że na co w ogóle mm, drodzy towarzysze się y, porywaliście. A miało to wyglądać tak, że pomiędzy tymi czeskimi Budziejowicami a Lincem w Austrii miał przebiegać jednotorowy tunel o długości siedemdziesięciu dwóch kilometrów z dwoma podziemnymi rozjazdami na sześciokilometrowym odcinku naziemnym, czyli już na terenie no, e, poza żelazną kurtyną. Z Linzu dalej miała linia przebiegać przez odcinek powierzchniowy o długości trzydziestu ośmiu kilometrów, a potem znowu przez tunel o długości stu trzydziestu dziewięciu kilometrów, który miał zostać podzielony na osiem, sześć odcinków budowanych w miejscach, w których ta linia miała na krótko wynurzać się na powierzchnię, a potem znowu zanurzać się w ziemię. W pobliżu Klagenfurtu linia ta miała przebiegać przez jedenastokilometrowy odcinek naziemny, a następnie znów przez stu trzydziestodwukilometrowy tunel, również podzielony na sześć odcinków budowlanych. I ostatnie dwanaście kilometrów trasy, już na terenie Jugosławii, Słowenii, miało przebiegać po powierzchni. W tunelach łączących Linz z Adriatykiem ruch miał być podzielony na dwa równoległe tunele komunikacyjne z tunelem serwisowym pośrodku i te połączenia bezpieczeństwa tuneli zaprojektowano w odstępach około dwustu pięćdziesięciu metrów, więc już jakby do tego poziomu szczegółowości doszły projekty. Rozważano również opracowanie, jakby wyprodukowanie specjalnych wagonów do tej linii, które były przystosowane do większych prędkości, bo to właśnie to też jakby była pewna rewolucja Jak na tamte czasy, że naprawdę brano pod uwagę no, takie coś, co dzisiaj jakby wydaje się normalne, czyli że jeździmy tymi pociągami wielkich, większych prędkości, jak nie T G V we Francji czy Pendolino w Polsce. Ale wtedy była to wielka nowość. No, na przykład, nie wiem, <laughs> chciano uniknąć takich efektów jak nawet huk naddźwiękowy przy wjeździe do tunelów i w, wtedy nawet takie rzeczy brano pod uwagę. Zresztą w ogóle planowano, że tych pociągów byłoby strasznie dużo, jakby ten ruch naprawdę byłby przez cały czas utrzymywany. Nie byłoby tak, że jeden pociąg jedzie na tydzień, to mówimy tutaj o <laughs> wielu pociągach dziennie. Zresztą w Linzu tak naprawdę ta linia miała być połączona z austriacką siecią kolejową. I ten, też tak dla, dla, dla Czechosłowacji, ten tunel miał być, właśnie przez to, że, byłoby, że byłby tam styk interesów z Austrią, miał być też no, źródłem pieniędzy zachodnich, dewiz, które, które spodziewano się zdobyć. No i cóż, no, co z tego, co z tego projektu zostało? No wiadomo, nie, nie zrealizowano go, ale na przykład mm, to są dane B B C, jakby, no, i dziennikarze mają teorię, że projektanci otwartego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Eurotunelu pomiędzy Francją a Wielką Brytanią inspirowali się właśnie projektem Adriaportu, tego, tego tunelu do Adriaportu, zależnie zarówno pod względem formy, jak i funkcji właśnie tego tunelu serwisowego między innymi. No też jakby kwestią systemu zasilania, kombinowanego transportu samochodowo, em, pociągowego, który zresztą ten profesor Żlabek, który był em, pomysłodawcą projektu, jego projektantem, zaprojektował w swoim projekcie już długo, zanim w ogóle pomyślano o takim rozwiązaniu w Eurotunelu. Mówi się też, że tunel pod przełęczą Świętego Gotarda, którego budowę rozpoczęto w dziewięćdziesiątym szóstym roku, otwarto dziesięć lat temu, został wybudowany właśnie zgodnie z tym projektem, został wzorowany na Adriaporcie. Więc no coś po tym wszystkim pozostało. No, czescy komentatorzy twierdzą, że tak naprawdę komuniści bali się tego, że ludzie będą z tego Europortu uciekali na zachód. Albo na przykład będą uciekali na zachód, będą wyskakiwali z, tune- z pociągów w Austrii, wychodzili z tego pociągu, będą, że, że, że będzie to jakaś możliwość nie, szpiegowania Czechosłowacji. No, czy to jest prawdą, nie wiadomo. W każdym razie wiadomo, że cały plan tak naprawdę przekreślony został dopiero przez Związek Radziecki któremu nie podobał się fakt, że Czechosłowacja miałaby mieć nowe połączenie z Europą Zachodnią, które trudno byłoby Związkowi Radzieckiemu kontrolować, a które mogłoby sprawić, że Czechosłowacja zaczęłaby dryfować na zachód. Więc pomimo tych wszystkich wątpliwości co do tego, czy w ogóle podejmować taki, taki wysiłek i, i, i podejmować się, się tak wielkiego projektu, został on utopiony również ze względów geopolitycznych ówczesnych, a Czesi nadal o morzu marzą. I to wszystko w tym odcinku. Zresztą o czeskim morzu być może jeszcze coś kiedyś powiemy, ale na dziś to już wszystko. Pozdrawiam Państwa. Dobranoc. Ziemowit Szczerek.